Całe nasze życie przeniknięte jest znakami. Jeden z amerykańskich filozofów, Charles Sanders Peirce, mówił kiedyś, że cały świat jest przeniknięty znakami, jeżeli nie wprost złożony ze znaków. I dzisiejsza liturgia słowa pokazuje nam, że znaki są ważne. Często szukamy znaków, niejako żądamy znaków, a często błądzimy, szukamy może tych znaków niewłaściwych. W dzisiejszej liturgii słowa w księdze proroka Jonasza znajdujemy takie pouczenie. Niechaj każdy odwróci się od swego złego postępowania i od nieprawości, którą popełnia swoimi rękami. A refren psalmu brzmi następująco. Sercem skruszonym nie pogardzisz, Panie. Z kolei w Ewangelii znajdujemy to ważne przypomnienie. To plemię jest plemieniem przewrotnym, żąda znaku, ale żaden znak nie będzie mu dany prócz znaku Jonasza. Jak bowiem Jonasz stał się znakiem dla mieszkańców Niniwy, tak będzie Syn Człowieczy dla tego pokolenia. Wśród tych różnych, różnych znaków, które szukamy, które odnajdujemy, dzisiaj chcemy odnaleźć znak osoby samego Boga. Ale też i nasze działanie, nasze postępowanie może być znakiem do nawrócenia innych osób, takim impulsem. Kiedy mówimy o nawróceniu, mówimy, że nawrócenie to głównie zmiana myślenia, metanoja, zmiana sposobu wartościowania myślenia, ale też ważne jest skruszone serce, ta przestrzeń, w której dokonuje się to nawrócenie. Jedno jest ważne i drugie. Serce skruszone jest potrzebne, jest to pewne uprzednie działanie, kiedy najpierw musimy skruszyć serce, aby potem zacząć zmianę działania, aby ta metanoja łączyła się z metanoją, zmianą i myślenia, i działania. Bo często nasze działanie jest znakiem dla innych. Nasze myślenie, często ludzie mówią, sami przyznajmy, zobaczymy, co zrobi. Na razie tak mówi, ale zobaczymy, co zrobi. Jeżeli jest ta spójność myślenia, działania, to często jest to piękny znak, który może zainspirować, nie zmusić, ale zainspirować innych do nawrócenia. Chciejmy więc właściwie czytać znaki i my sami, nasze myślenie i działanie niech będzie znakiem dla innych.